Agata Kulesza po pięciu latach ciszy zdecydowała się na szczere i poruszające wyznanie, które wstrząsnęło światem polskiego show biznesu. Aktorka znana z mocnych ról i żelaznej dyscypliny otworzyła przed mediami zupełnie nowy rozdział swojego życia. Po rozwodzie z Marcinem Figurskim długo milczała, unikając komentarzy i tłumaczeń, jednak teraz sama przyznała, że jej małżeństwo od dawna było jedynie pozorem szczęścia. Za zamkniętymi drzwiami domu coraz częściej panowała cisza, a wspólne chwile zamieniały się w obowiązek. W jej głosie pojawił się żal, ale i ulga. Powiedziała, że zrozumiała dopiero po latach, jak bardzo pragnęła spokoju, prostoty i prawdziwego zrozumienia. Związek z Marcinem Figurskim, z którym była przez wiele lat, zaczął się jak historia filmowa. Młodzieńcza pasja, wspólne marzenia, życie w rytmie premier i prób. Jednak sukcesy zawodowe i nieustanna praca sprawiły, że powoli oddalali się od siebie. Wspominała, że wieczory spędzane osobno, brak rozmów i emocjonalny chłód zaczęły niszczyć to, co budowali przez dekadę. Choć publicznie oboje uśmiechali się na galach i premierach, w domu coraz częściej zapadało milczenie. Decyzja o rozwodzie była trudna, ale konieczna. Jak mówiła, był to jedyny sposób, by odzyskać siebie. Po rozstaniu Agata długo nie chciała wiązać się z nikim nowym. Przez pierwsze lata po rozwodzie skupiała się na pracy i córce, a każda propozycja medialna dotycząca życia prywatnego spotykała się z milczeniem. Jednak jak często bywa, los zaskoczył ją w najmniej spodziewanym momencie. Podczas jednej z premier teatralnych poznała mężczyznę, który nie miał nic wspólnego z branżą artystyczną. Spokojny, uważny, pełen taktu, jak mówiła, ujął ją tym, że potrafił słuchać. Nie szukał blasku fleszy, nie interesowały go plotki, chciał po prostu być obok. Ich znajomość rozwijała się powoli i dyskretnie. Początkowo widywali się sporadycznie, głównie w neutralnych miejscach z dala od kamer. Z czasem jednak stali się nierozłączni. Bliscy aktorki opowiadają, że odkąd pojawił się w jej życiu, Agata złagodniała. Jej gesty stały się spokojniejsze, a uśmiech wrócił na twarz po latach napięcia. Na planach filmowych współpracownicy zauważyli, że jest bardziej skupiona, ale też radośniejsza, jakby znów odzyskała sens codzienności. Nowa miłość przyniosła nie tylko spokój, lecz także odwagę. Agata przestała ukrywać emocje i pozwoliła sobie na czułość, którą dawniej tłumiła. Paparazzi uchwycili ją kilka razy na ulicach Warszawy w towarzystwie tajemniczego partnera. Spacerowali, trzymając się za ręce. Rozmawiali spokojnie, śmiali się.
Na zdjęciach widać było szczęście i prostotę. Bez nadmiaru pozowania, bez chęci pokazania czegokolwiek światu. Według informacji podanych przez magazyn Show, para spędza ze sobą coraz więcej czasu. Wspólne weekendy poza Warszawą, kolacje w małych restauracjach, obecność partnera na premierach – to wszystko potwierdza, że uczucie dojrzewa i staje się coraz poważniejsze. Niektórzy przyjaciele Agaty sugerują, że para myśli o ślubie cywilnym, jednak aktorka nie chce komentować tych pogłosek. W jednym z wywiadów powiedziała jedynie, że wreszcie czuje się spokojna i wolna od presji, by tłumaczyć swoje decyzje. Nowy związek wpłynął również na relacje rodzinne. Jej córka z poprzedniego małżeństwa zaakceptowała partnera matki i często towarzyszy im podczas spotkań. Widać, że pomiędzy nimi panuje szczera sympatia i zrozumienie. Sama Agata przyznała, że dopiero teraz nauczyła się żyć w zgodzie z sobą i że po raz pierwszy od dawna może rano obudzić się bez poczucia ciężaru przeszłości. Aktorka nadal chroni swoją prywatność, ale jej nowa relacja wzbudza duże zainteresowanie. Fani i dziennikarze próbują dowiedzieć się, kim jest mężczyzna, który zdobył jej serce, jednak ona nie zdradza jego tożsamości. Powtarza, że najcenniejsze rzeczy w życiu trzeba zachować dla siebie. Jej słowa spotykają się z ogromnym uznaniem i pokazują, że nawet w świecie pełnym hałasu i medialnego szumu można odnaleźć ciszę i miłość. Kochani, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o nowym etapie życia Agaty Kuleszy, o jej odwadze, by znów kochać i o tym, jak zmieniła się po latach walki o szczęście, subskrybujcie nasz kanał. Zostańcie z nami, aby nie przegapić żadnych nowych wiadomości, wyjątkowych wywiadów i historii, które poruszają serca. Agata Kulesza w ostatnich miesiącach przeżywa prawdziwą przemianę, o jakiej mówi dziś cała Polska. Po latach milczenia i emocjonalnych ran, które pozostawiło po sobie nieudane małżeństwo z Marcinem Figurskim, aktorka ponownie pozwoliła sobie na bliskość. Jej nowa miłość, o której mówi się w branży filmowej z podziwem i zaciekawieniem, przerwapi, wprowadziła w jej życie spokój, którego brakowało od dawna. To uczucie pojawiło się niespodziewanie, w chwili, kiedy nie szukała niczego i nikogo. Znajomość rozpoczęła się od rozmowy po jednym z wydarzeń teatralnych w Warszawie, gdzie przypadkowe spotkanie przerodziło się w długą noc pełną rozmów o życiu, kinie i o tym, jak trudno jest zaufać po rozczarowaniach. Mężczyzna, który stanął u jej boku, nie jest związany z filmem ani mediami. Z zawodu architekt, z natury spokojny i wyważony, potrafił od początku stworzyć wokół niej poczucie bezpieczeństwa. Agata mówiła, że w jego obecności przestała grać, że po raz pierwszy od lat mogła być po prostu sobą. W miarę jak związek dojrzewał, ich relacja nabierała coraz bardziej codziennego rytmu. Nie było w niej spektakularnych gestów, ale były drobiazgi, które budowały głębsze porozumienie, codzienne spacery po Saskiej Kępie, wspólne zakupy, długie rozmowy przy kawie, w jego mieszkaniu, pełnym książek i zapachu kawy, Agata odnalazła spokój, którego szukała przez lata. Jej bliscy zauważyli, że zaczęła się częściej uśmiechać, że przestała unikać ludzi i wróciła do pasji, które wcześniej odłożyła. Malowania, gotowania i czytania poezji. To nowe uczucie wpłynęło na całe jej życie. Praca przestała być ucieczką, a znów stała się przestrzenią radości. Na planie filmowym znowu czuła się lekka, pewna, gotowa na nowe wyzwania. Reżyserzy zauważyli, że w jej oczach pojawiła się nowa energia, a krytycy zaczęli pisać o nowej Kuleszy, dojrzalszej, cieplejszej, bardziej prawdziwej niż kiedykolwiek wcześniej. Związek, choć budowany na zaufaniu, nie był wolny od emocji. Aktorka przez długi czas bała się publiczności, błysku fleszy i komentarzy. Wiedziała, że każda informacja o jej życiu prywatnym może stać się tematem dla prasy. Dlatego wspólnie zdecydowali, że zachowają dyskrecję. Mimo to ich relacja z czasem stała się niemożliwa do ukrycia. W styczniu tego roku media obiegły zdjęcia z romantycznego wyjazdu pary do Krakowa, gdzie w jednej z kameralnych restauracji świętowali jej urodziny. Wśród przyjaciół mówi się, że właśnie wtedy zapadła decyzja o ślubie. Nie miało być to medialne wydarzenie, lecz uroczystość pełna ciepła i symbolicznego znaczenia. Ceremonia odbyła się w tajemnicy kilka tygodni później w jednym z warszawskich urzędów stanu cywilnego. Świadkami byli tylko najbliżsi: córka Agaty, dwoje przyjaciół i siostra jej partnera. Aktorka miała na sobie prostą kremową sukienkę i bukiet z białych róż. W jej oczach widać było wzruszenie i spokój. Według osób obecnych podczas uroczystości to był moment, w którym po raz pierwszy od dawna wyglądała naprawdę szczęśliwie. Po ceremonii odbyło się kameralne przyjęcie w małej restauracji na Powiślu, gdzie w gronie najbliższych wzniesiono toast za nowy etap życia. Rodzina Agaty przyjęła tę wiadomość z radością. Córka, która długo obserwowała, jak matka zmaga się z emocjonalnymi ranami z przeszłości, powiedziała, że widzi w niej teraz zupełnie inną kobietę, pogodzoną, spokojną i gotową na nowe wyzwania. Przyjaciele ze środowiska teatralnego podkreślają, że to miłość, która dała jej nowe skrzydła. Niektórzy mówili, że odkąd się zakochała, Agata przestała nosić w sobie ciężar dawnych rozczarowań. Zaczęła znów wychodzić do ludzi, pojawiać się na premierach, nie bojąc się obecności kamer. Jednocześnie sama aktorka podkreśla, że nie jest to bajka, lecz świadomy wybór dwóch dojrzałych osób, które wiedzą, czym jest kompromis i zaufanie. W rozmowach prywatnych powtarza, że po latach lęków i zamknięcia to uczucie nauczyło ją oddychać pełniej. Dla niej miłość to już nie emocjonalny huragan, lecz spokój i wsparcie w codzienności. W jej domu na warszawskiej Pradze życie toczy się teraz w rytmie prostych gestów. Rano wspólna kawa, Potem wyjazdy na plan lub do teatru. Wieczorem spacer z psem i rozmowy przy muzyce. Choć wciąż pracuje intensywnie, nie pozwala już, by praca zdominowała jej życie. Znajduje czas dla siebie, dla rodziny, dla partnera. Ludzie, którzy ją znają, mówią, że po raz pierwszy od lat jest naprawdę sobą. Media nadal spekulują o jej małżeństwie, próbując poznać szczegóły. Ale Agata konsekwentnie odmawia komentarzy. Dla niej ta cisza ma wartość większą niż wszystkie tytuły w gazetach. Chce, by jej życie toczyło się z dala od blasku reflektorów, bo jak mówi, szczęście rośnie tylko w ciszy. Historia Agaty Kuleszy pokazuje, że nawet po latach bólu i rozczarowań można odnaleźć spokój i nowy sens. Jej miłość i małżeństwo są dowodem, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Ta przemiana poruszyła fanów i kolegów z branży, którzy dziś patrzą na nią z podziwem i życzą jej wszystkiego, co najlepsze. Choć historia nowej miłości Agaty Kuleszy wydaje się jak z filmu, w rzeczywistości nie była wolna od trudnych chwil i emocjonalnych burz. W pierwszych miesiącach po ślubie para musiała zmierzyć się z tym, z czym boryka się każde dojrzałe uczucie, różnicami charakterów, zmęczeniem codziennością i cieniem przeszłości, który wciąż czasem wracał. Agata, kobieta o silnym temperamencie, przyzwyczajona do samodzielności i intensywnej pracy, nieraz zderzała się z bardziej spokojnym i uporządkowanym sposobem bycia swojego męża. On z kolei, człowiek z natury zamknięty, nie zawsze potrafił zrozumieć emocjonalność i energię, z jaką Agata podchodziła do życia. Zdarzały się kłótnie czasem o drobiazgi, czasem o kwestie głębsze, jak brak wspólnego czasu czy różne spojrzenie na przyszłość. Według osób z ich otoczenia największe napięcia pojawiły się w okresie, gdy aktorka przygotowywała się do premiery nowego spektaklu i spędzała długie godziny w teatrze. Partner nieprzyzwyczajony do tak intensywnego trybu życia zaczął czuć się odsunięty. Agata natomiast miała wrażenie, że nie otrzymuje wystarczającego wsparcia w kluczowych momentach. Wtedy pojawiły się pierwsze rozmowy o tym, jak trudno jest łączyć życie artystki z życiem prywatnym. Jednak zamiast oddalić się od siebie, postanowili znaleźć rozwiązanie. Wprowadzili prostą zasadę: raz w tygodniu wieczór tylko dla siebie, bez telefonów, planów i rozmów o pracy. Te chwile wypełnione spokojem i bliskością pomogły im odbudować równowagę. Z czasem nauczyli się mówić o tym, co ich boli, zamiast milczeć. Agata przyznała w jednym z wywiadów, że największą siłą ich związku jest szczerość, nawet jeśli bywa trudna. Zrozumiała, że miłość to nie tylko wspólne chwile szczęścia, ale też cierpliwość wobec słabości drugiej osoby. Każda kłótnia i każde nieporozumienie, zamiast ich dzielić, zbliżały ich coraz bardziej. Po każdym trudnym dniu potrafili spojrzeć sobie w oczy i przyznać rację drugiemu, a to, jak mówią znajomi pary, było znakiem ich dojrzałości. Bliscy aktorki zauważyli, że po tych momentach Agata stawała się spokojniejsza i bardziej refleksyjna.
Zaczęła częściej mówić o wdzięczności, o tym, że znalazła człowieka, który potrafi ją przyjąć z całym bagażem emocji i przeszłości. Ich relacja nabrała nowego wymiaru, w którym nie chodziło o doskonałość, ale o wzajemne zrozumienie. Przyjaciele pary opowiadają, że w ich domu coraz częściej słychać śmiech, a dawny cień niepewności zniknął. Kiedy informacje o ich drobnych nieporozumieniach pojawiły się w mediach, fani zareagowali ze zdumieniem, ale i ogromną sympatią. W komentarzach pod artykułami dominowały słowa wsparcia. Internauci pisali, że prawdziwa miłość zawsze przechodzi próby i że najważniejsze to potrafić wrócić do siebie mimo trudności. Fanki Agaty, które od lat podziwiały ją za szczerość i siłę, uznały, że tym razem pokazała, iż nawet po burzach można odbudować szczęście. Wśród publiczności i środowiska artystycznego pojawiło się wiele ciepłych reakcji. Koledzy z teatru mówili, że Agata dzięki tej relacji stała się jeszcze bardziej autentyczna na scenie, jej emocje są teraz głębsze, prawdziwsze, jakby czerpała z własnych przeżyć. Sama aktorka przyznała, że doświadczenia z życia osobistego uczą ją pokory, a każda trudna rozmowa w domu przekłada się na większą prawdę w jej aktorstwie. Po kilku miesiącach wspólnego życia para odnalazła swój rytm. On nauczył się akceptować intensywność jej zawodu i potrzebę twórczej wolności, ona natomiast zaczęła bardziej doceniać jego spokój i opanowanie. Często wspomina, że to właśnie różnice między nimi stały się ich siłą. Nauczyły ich kompromisu i wzajemnego szacunku. W ich relacji nie ma już miejsca na ciche dni, jest za to dialog i bliskość, której oboje wcześniej szukali. Dziś Agata i jej mąż pojawiają się razem na wybranych wydarzeniach publicznych. Nie szukają rozgłosu, ale ich obecność nie pozostaje niezauważona. Kiedy w maju tego roku pojawili się wspólnie na gali rozdania nagród filmowych, sala powitała ich oklaskami. Było w tym coś symbolicznego. Aktorka, która przez lata niosła ciężar przeszłości, teraz promieniała szczęściem, a u jej boku był człowiek, który pomógł jej odzyskać wiarę w miłość. Na portalach społecznościowych lawina komentarzy od słów zachwytu po poruszające wyznania fanów, którzy pisali, że historia Agaty jest dla nich dowodem, że nigdy nie wolno się poddawać. Jedna z fanek napisała, że obserwując jej życie ma poczucie, że każdy zasługuje na drugą szansę, a miłość po burzy smakuje najpiękniej. Aktorka dziś podkreśla, że prawdziwe szczęście to nie idealny związek, lecz ten, w którym dwoje ludzi potrafi przyznać się do błędu i iść dalej razem. Dla niej każda sprzeczka to lekcja, a każdy powrót to dowód, że wciąż im na sobie zależy.
Agata mówi, że właśnie dzięki tym trudnym chwilom zrozumiała, czym jest prawdziwa bliskość, nie w chwilach spokoju, ale w momentach, kiedy trzeba stanąć naprzeciw siebie i mimo wszystko wyciągnąć rękę. Fani i znajomi zgodnie twierdzą, że Agata Kulesza przeszła niesamowitą przemianę. Z kobiety pełnej niepokoju i rezerwy stała się symbolem siły, dojrzałości i odwagi, by kochać po raz drugi. Jej historia inspiruje i pokazuje, że nawet po wielu rozczarowaniach można odnaleźć spokój i prawdziwe uczucie. Kariera Agaty Kuleszy to jedna z najbardziej imponujących historii współczesnego polskiego kina. Aktorka, która zaczynała skromnie w latach dziewięćdziesiątych, dziś jest symbolem profesjonalizmu, klasy i siły kobiety, która potrafiła zbudować swoją pozycję w świecie filmu wyłącznie dzięki talentowi i ciężkiej pracy. Jej droga na szczyt była długa, pełna wyzwań i przełomowych ról, które na trwałe zapisały się w historii polskiej kinematografii. Po raz pierwszy pojawiła się na dużym ekranie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w komedii Człowiek z, która otworzyła jej drzwi do świata filmu. Następnie zagrała w dramacie historycznym Poznań pięćdziesiąt sześć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a kilka lat później w obyczajowym The Spring to Come z dwa tysiące pierwszego roku. Kolejne produkcje, takie jak Moje pieczone kurczaki z dwa tysiące drugim i Expecting Love z dwa tysiące ósmego roku, pozwoliły jej rozwinąć warsztat i pokazały ogromną wszechstronność, potrafiła grać zarówno role komediowe, jak i dramatyczne. Prawdziwy przełom przyszedł jednak w dwa tysiące jedenastym roku wraz z filmem Suicide Room w reżyserii Jana Komasy, gdzie wcieliła się w matkę głównego bohatera. Jej występ wzruszył publiczność i krytyków, przynosząc jej prestiżową nagrodę Złota Kaczka dla najlepszej aktorki. Ten sam rok okazał się przełomowy także z innego powodu. Kulesza wystąpiła w głośnym filmie wojennym Róża Wojciecha Smarzowskiego. Jej rola kobiety naznaczonej traumą wojny, łączącej siłę z delikatnością, przyniosła jej pierwszą w karierze polską nagrodę filmową Orzeł dla najlepszej aktorki. Od tego momentu stała się jedną z najważniejszych postaci kina artystycznego. W dwa tysiące trzynastym roku świat zobaczył jej talent w pełnej krasie. W filmie Ida Pawła Pawlikowskiego uhonorowanym Oscarem Kulesza zagrała Wandę Gruz. Byłą działaczkę komunistyczną, kobietę pełną sprzeczności, która toczy wewnętrzną walkę z przeszłością, to właśnie ta rola przyniosła jej uznanie na arenie międzynarodowej. Otrzymała nagrodę Los Angeles Film Critics Association za najlepszą rolę drugoplanową, statuetkę Chlotrudis Award, a także drugiego w karierze Orła za najlepszą główną rolę kobiecą.
Krytycy porównywali jej kreację do najwybitniejszych ról europejskiego kina, podkreślając jej naturalność i głębię emocji. Kulesza nie zwalniała tempa. W dwa tysiące piętnastym roku zagrała w These Daughters of Mine, za co otrzymała nominację do kolejnego Orła, potwierdzając, że potrafi łączyć dramat z subtelnym humorem. W dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się w filmach The Innocents i Jestem mordercą, gdzie stworzyła postać o niezwykłej intensywności psychologicznej. Jej praca w tym okresie przyniosła jej kolejne wyróżnienia, a magazyn Zwierciadło przyznał jej prestiżową nagrodę Kryształowe Lustro za wybitne osiągnięcia w sztuce aktorskiej. Kulesza przez lata współpracowała z najwybitniejszymi polskimi reżyserami Smarzowskim, Komasa, Holoubkiem, Pawlikowskim, Szumowską, a każda z tych współprac owocowała dziełami, które zapadały w pamięć. W dwa tysiące osiemnastym roku zachwyciła widzów w Zimnej wojnie Pawlikowskiego, a dwa lata później wystąpiła w filmach The Hater, Nigdy nie będzie śniegu i dwadzieścia pięć lat niewinności. Ten ostatni przyniósł jej kolejną nominację do Polskiej Nagrody Filmowej za najlepszą rolę kobiecą. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powróciła na ekrany w czarnej komedii Wesele, ponownie w reżyserii Smarzowskiego. Jej kreacja została szeroko komentowana i doczekała się kolejnej nominacji do Orła, tym razem w kategorii roli drugoplanowej. Aktorka ponownie udowodniła, że potrafi odnaleźć się w każdej formie filmowej. Od dramatów historycznych po współczesne thrillery. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zagrała główną rolę w filmie Zielona Granica, także w reżyserii Smarzowskiego, gdzie poruszyła widzów do głębi kreacją kobiety uwikłanej w dramatyczne realia polityczne i moralne. Rok później rozpoczęła intensywną pracę nad trzema nowymi projektami: dramatem rodzinnym Gdzie zaczynamy, biografią Simony Kossak oraz thrillerem szpiegowskim The Partisan. W tym samym czasie przygotowuje się do premiery filmu Dom Dobry, który wejdzie na ekrany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ma być kolejnym mocnym głosem w jej dorobku. Poza filmem Kulesza pozostaje aktywna także w teatrze, gdzie regularnie występuje na scenach warszawskich. Jej interpretacje klasycznych ról zyskały uznanie krytyków i publiczności. W dwa tysiące czternastym roku za wybitne osiągnięcia artystyczne została odznaczona Krzyżem Orderu Odrodzenia Polski oraz srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Dziś Agata Kulesza ma na koncie cztery polskie nagrody filmowe, dwanaście nominacji i kilkadziesiąt wyróżnień na festiwalach krajowych i międzynarodowych. Jest członkinią Polskiej Akademii Filmowej i mentorką młodych aktorów. W wywiadach często powtarza, że jej sukces to efekt pracy, a nie sławy i że wciąż czuje głód sztuki. W jej spojrzeniu nie ma ani rutyny, ani zmęczenia, jest spokój i pasja, która popycha ją do przodu. Jej kariera to nie tylko zbiór nagród, ale przede wszystkim opowieść o kobiecie, która mimo trudności osobistych potrafiła zachować autentyczność. Agata Kulesza Od lat jest dla widzów wzorem siły, profesjonalizmu i odwagi, a każda nowa rola potwierdza, że wciąż ma wiele do powiedzenia. Agata Kulesza nie zwalnia tempa i wciąż potwierdza, że jest jedną z najbardziej wszechstronnych aktorek swojego pokolenia. Każdy rok w jej karierze przynosi nowe wyzwania i kolejne potwierdzenie niezwykłej formy artystycznej. Po sukcesach na polskich i zagranicznych festiwalach Kulesza stała się jedną z nielicznych polskich aktorek rozpoznawalnych w międzynarodowym środowisku filmowym. Jej nazwisko pojawia się obok największych europejskich twórców, a współpraca z Pawłem Pawlikowskim, Janem Komasą czy Małgorzatą Szumowską otworzyła jej drzwi do światowej kinematografii. W ostatnich latach Agata Kulesza coraz częściej angażuje się w projekty o dużym ładunku emocjonalnym i społecznym. W dwa tysiące dwudziestym roku jej rola w filmie The Hater stała się jednym z najczęściej komentowanych występów roku. Krytycy pisali, że Kulesza potrafi w jednej scenie przejść od ciepła matczynego do surowego dystansu, a każda jej reakcja wydaje się prawdziwa. To właśnie ta umiejętność naturalności sprawia, że reżyserzy tak chętnie z nią pracują. W tym samym roku wystąpiła w filmie Nigdy nie będzie śniegu, który był polskim kandydatem do Oscara. Współpraca z Michałem Englertem i Małgorzatą Szumowską przyniosła jej uznanie również poza Polską. Kulesza od dawna podkreśla, że wybiera tylko te role, które niosą ze sobą emocjonalną głębię i znaczenie. Nie interesują jej proste historie, ani łatwe sukcesy. W wywiadach mówi, że każda postać, którą gra, musi ją czegoś nauczyć. Tak było w filmie dwadzieścia pięć lat niewinności, gdzie wcieliła się w matkę niesłusznie skazanego mężczyzny. Jej rola była jednym z filarów produkcji i przyniosła jej kolejną nominację do Orła. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wróciła do współpracy z Wojciechem Smarzowskim w filmie Wesele. Tym razem pokazała zupełnie inną stronę kobiety silnej, ale zniszczonej przez rzeczywistość. Krytycy zgodnie przyznali, że Kulesza potrafi zamienić każdą scenę w emocjonalny monolog. W tym samym czasie rozpoczęła zdjęcia do Zielonej Granicy, gdzie ponownie stanęła przed kamerą w trudnej roli kobiety uwikłanej w moralne dylematy współczesności. Film trafił do międzynarodowej dystrybucji i został uznany za jeden z najodważniejszych głosów polskiego kina ostatnich lat. Drodzy widzowie, dziękujemy, że byliście z nami w tej niezwykłej podróży przez życie i karierę Agaty Kuleszy. Jej historia to nie tylko opowieść o wybitnej aktorce, ale także o kobiecie, która z odwagą stawiała czoła przeciwnościom i nigdy nie przestała wierzyć w siebie. Każdy jej film, każda rola, każdy gest to dowód, że sztuka potrafi zmieniać serca i inspirować do walki o własne marzenia.
Agata Kulesza pokazała, że prawdziwa siła tkwi w autentyczności i że sukces jest wtedy, gdy pozostaje się wiernym swoim wartościom. Jeśli poruszyła Was ta historia, jeśli chcecie poznawać dalsze losy artystki, która nieustannie zachwyca swoim talentem i odwagą, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie przycisk subskrybuj, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi wiadomościami z życia gwiazd kina, teatru i kultury. Wasze wsparcie jest dla nas bezcenne. To dzięki Wam możemy tworzyć kolejne materiały pełne emocji, pasji i szacunku dla tych, którzy swoim życiem i pracą inspirują tysiące ludzi. Zostańcie z nami, bo każda historia, którą opowiadamy, ma w sobie cząstkę prawdy, piękna i nadziei.